Marzę o budowie rakiet, którymi mogliby latać ludzie.
Моя мечта строить ракеты, на которых могли бы летать люди. То близко это время, когда в небе с молниеносной скоростью будут летать ракетные корабли, покрывая огромное расстояние за считанные часы.
Jestem pewien, że już wkrótce po niebie będą mknąć rakiety, pokonując ogromne odległości w bardzo krótkim czasie. Odpalaj. Naprzód, na Marsa.
Koroliew.
Korolow?
Да, это я.
To ja.
А ну, Павел, собирайся с вещами.
Tak. Pakuj się, jesteś aresztowany.
Скажите, в чем конкретно меня обвиняют?
O co jestem oskarżony? Artykuł pięćdziesiąty ósmy, paragraf siódmy.
Статья пятьдесят восемь, пункт семь. А это? Подрыв государственной промышленности, транспорта,
Działanie na szkodę przemysłu, transportu, handlu, obrotu pieniędzmi lub kredytów socjalnych.
денежного обращения или социальных кредитов. Советую подписать.
Radzę podpisać.
М?
Вам обещаю, я даю слово, что наши ракеты будут летать.
Daję wam słowo, że nasze rakiety będą latać najwyżej.
Korolow na kanale Wojna i Pokój.